Kiedy mówimy o wprowadzaniu wielkich zmian w naszym życiu, większość ludzi wyobraża sobie ogromne gesty, jakieś wielkie decyzje albo dramatyczne momenty, które wszystko od razu odmienią. Ale pozwól, że podzielę się z tobą czymś, czego nauczyłem się przez lata pracy z ludźmi i obserwowania tych, którym się udaje, i tych, którzy wciąż się zmagają. Prawie nigdy to nie są te wielkie, widowiskowe ruchy, które naprawdę zmieniają sytuację. Nie. To te małe rzeczy. Małe nawyki. Małe wybory, które podejmujesz każdego dnia. Zobacz, jeśli chcesz zmienić swoje życie w sposób znaczący, musisz zacząć od drobiazgów. Bo te drobne nawyki, te, które najczęściej ignorujesz albo od razu uznajesz za nieistotne, w rzeczywistości się kumulują. Z czasem robią ogromną różnicę. I uwierz mi, efekty tej skumulowanej pracy potrafią być zdumiewające. Pewnego dnia rozejrzysz się i zauważysz, że żyjesz życiem, o jakim zawsze marzyłeś. A wszystko zaczęło się od tych małych, konsekwentnych kroków. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, co by było, gdybyś mógł całkowicie zmienić swoje życie, wprowadzając 10 małych nawyków? Nie brzmi to aż tak przytłaczająco, prawda? 10 prostych rzeczy, które możesz zacząć robić już dzisiaj. W tym właśnie tkwi siła nawyków. Nie potrzebujesz wielkiej rewolucji w kalendarzu ani nagłego łutu szczęścia. Możesz zacząć tam, gdzie jesteś, z tym, co masz. Jakie to są te 10 małych nawyków? Jakie rzeczy, jeśli zaczniesz je praktykować codziennie, mogą na zawsze zmienić twoje życie? Przejdziemy przez nie razem, jeśli chcesz. Weź notes i zapisz. Pierwszy nawyk. Czytanie. Wiem, co możesz pomyśleć. Jim, nie mam czasu, żeby codziennie siedzieć z książką, ale posłuchaj mnie uważnie. Czytanie to jeden z najbardziej potężnych nawyków, jakie możesz wypracować. I nie mam na myśli bezmyślnego przewracania stron w gazecie czy przeglądania plotek w sieci. Chodzi mi o czytanie z intencją, sięganie po takie treści, które zmuszają cię do myślenia, poszerzają wyobraźnię i pokazują zupełnie nowe możliwości. To, czym karmisz swój umysł, jest tak samo ważne jak to, czym karmisz swoje ciało. Czytanie to nie tylko rozrywka.
To brama. Otwiera przed tobą nowe perspektywy, nowe szanse, nowe strategie. Gdy robisz z czytania codzienny rytuał, nieustannie dokarmiasz swój umysł wiedzą, inspiracją i świeżym spojrzeniem. Wielu ludzi marzy o sukcesie i rozwoju, a tymczasem głodzą swój umysł. Sukces wymaga otwartego umysłu, który cały czas się uczy i rozwija. Pomyśl o tym tak. Za każdym razem, gdy bierzesz książkę do ręki, trzymasz w niej lata czyichś doświadczeń, ich porażki, odkrycia i wnioski. To niesamowity skrót. Zamiast przez dziesięciolecia dochodzić do czegoś samemu, możesz w kilka wieczorów przyswoić czyjeś lekcje. I nie chodzi o to, żeby codziennie czytać przez kilka godzin. Nawet 10-15 minut skupionego czytania każdego dnia daje ogromny efekt. To wiedza, która się kumuluje, jak procent składany na koncie oszczędnościowym, a po czasie zmienia wszystko. Sposób, w jaki myślisz, jak rozwiązujesz problemy i jakie podejmujesz decyzje. Ale tu jest klucz. Musisz być wybredny. Nie każda książka jest warta twojego czasu. Nie marnuj godzin na byle co. Wybieraj lektury, które naprawdę cię rozwijają. Biografie, książki o samorozwoju, strategie biznesowe, cokolwiek, co pasuje do kierunku, w którym chcesz iść. Bo to, dokąd zmierzasz, zależy od tego, czym karmisz swój umysł już teraz. Zrób z czytania świadomy, codzienny nawyk. Bardzo szybko zauważysz zmianę, nie tylko w myśleniu, ale i w jakości swojego życia. Drugi nawyk – prowadzenie dziennika. To coś, co nie dostaje tyle uznania, ile powinno. A niemal każda odnosząca sukcesy osoba, którą podziwiasz, ma dziennik i regularnie z niego korzysta. Jest w tym coś prawie magicznego. Zapisujesz swoje myśli, cele, obawy, marzenia. Kiedy przestajesz trzymać wszystko w głowie i przenosisz na papier, staje się to namacalne. Nie lata już chaotycznie w umyśle, nie powoduje mętliku ani niepokoju. Nagle widzisz to jasno. To daje poczucie kontroli. Widzisz swoje pomysły takimi, jakie są i możesz zdecydować, co z nimi zrobić.
Pisanie dziennika jest jak oddech dla twojego umysłu. Jeśli nie masz zwyczaju notować, to wszystkie plany, pomysły, zmartwienia nosisz cały czas w głowie. I to męczy. Twój mózg próbuje kurczowo trzymać się wszystkiego naraz. A to po prostu niemożliwe. Ale kiedy siadasz z kartką i długopisem, sprzątasz mentalny bałagan. Nagle robi się przestrzeń, czujesz lekkość, większy porządek i skupienie. To nie musi zajmować dużo czasu. Kilka minut dziennie potrafi zrobić wielką różnicę. Jest jeszcze coś. Dziennik pozwala ci śledzić postępy. Życie pędzi tak szybko, że łatwo zapomnieć, jak dużo już osiągnąłeś. A kiedy regularnie zapisujesz swoje myśli i cele, tworzysz kronikę swojej drogi. I nie ma nic bardziej motywującego niż przeglądanie starych notatek i odkrywanie, ile przeszedłeś, ile przeszkód pokonałeś i ile marzeń spełniłeś. Zacznij od czegoś prostego. 5-10 minut dziennie wystarczy. Nie musi być idealnie ani mądrze. Po prostu pisz, co przyjdzie ci do głowy. Z czasem zobaczysz, jak rośnie twoja jasność umysłu, skupienie i rozwój osobisty. Trzeci nawyk. Wyznaczanie celów. Tutaj zaczyna się prawdziwa zmiana. Miejsce, gdzie intencja spotyka się z działaniem. Zawsze mówię, jeśli nie masz wyznaczonych celów, jesteś jak statek bez steru. Może się poruszasz, ale dryfujesz tam, gdzie poniesie cię prąd, a tak nie da się żyć. Cele nadają kierunek, dają ci punkt, do którego zmierzasz. Kiedy masz jasny cel, przestajesz tracić czas na rzeczy, które się nie liczą. Każde twoje działanie, każda decyzja zaczyna zbliżać cię do miejsca, gdzie chcesz być. Większość ludzi myśli, że cele wyznacza się raz w roku, przy okazji postanowień noworocznych. A prawda jest taka, że cele powinieneś stawiać sobie codziennie. Kiedy rano się budzisz, zadaj sobie pytanie, co chcę dzisiaj osiągnąć? Jaka jest ta jedna rzecz, tylko jedna, której realizacja naprawdę coś zmieni? Zapisz to. Twój umysł dostaje wtedy zadanie. A uwierz mi, twój mózg uwielbia mieć konkretny cel. Od razu zacznie szukać sposobów, żeby go zrealizować. Ale cele muszą być konkretne.
Mgliste życzenia dają mgliste rezultaty. Nie możesz tylko mówić: chcę być szczęśliwy albo chcę być w formie. Co to znaczy dokładnie? Jak to wygląda w praktyce? Im bardziej szczegółowo to opiszesz, tym łatwiej będziesz działać. Rozbijaj duże cele na małe, wykonalne kroki. Potem codziennie po kolei je realizuj. Kiedy uczynisz z tego codzienny nawyk, codziennie wyznaczasz jasne, małe cele, po czasie będziesz zaskoczony, ile osiągniesz. Czwarty nawyk. Ćwiczenia fizyczne. Karmienie umysłu robi cuda, ale nigdy nie możesz zapominać, że musisz też zadbać o swoje ciało. I to w najlepszy możliwy sposób. Ćwiczenia to jeden z tych nawyków, które ludzie albo uwielbiają, albo konsekwentnie unikają. Ale powiem ci szczerze, to jeden z najważniejszych fundamentów, jakie możesz zbudować. I nie chodzi tu tylko o wygląd czy kondycję fizyczną. Jasne, ruch sprawia, że jesteś zdrowszy, silniejszy, sprawniejszy. Ale oprócz tego ćwiczenia niesamowicie wyostrzają umysł, podnoszą poziom energii, poprawiają koncentrację i nastrój. Kiedy się ruszasz, wysyłasz sobie jasny komunikat. Jestem żywy, jestem zdolny, jestem silny. A to podejście zaczyna przenikać do innych dziedzin życia. Jest bezpośredni związek między tym, jak się czujesz fizycznie, a tym, jak radzisz sobie psychicznie. Gdy twoje ciało jest w dobrej formie, twój umysł jest bystry. Lepiej znosisz stres, szybciej myślisz i masz energię, żeby stawiać czoła trudnościom. Dlatego stworzenie nawyku codziennego ruchu jest tak kluczowe. I nie mówię o godzinach na siłowni ani o jakimś ekstremalnym treningu, którego nie znosisz. Nie musi to być skomplikowane. Czasem wystarczy 20-minutowy spacer, trochę rozciągania, kilka prostych ćwiczeń siłowych w domu. Kluczem jest konsekwencja. Lepiej robić coś niewielkiego codziennie, niż raz w tygodniu zmusić się do wielkiego wysiłku i potem zupełnie odpuścić.
Jest jeszcze coś ważnego. Ćwiczenia to doskonała metafora życia. Kiedy przełamujesz dyskomfort, kiedy nie przestajesz mimo zmęczenia, budujesz w sobie odporność. Uczysz się, że warto wytrwać i się nie poddawać, a ta lekcja przyda ci się w każdej dziedzinie, w której chcesz osiągnąć sukces. Dlatego postaraj się codziennie się ruszać, tak jak ci pasuje. Może to być spacer, joga, trening siłowy, cokolwiek sprawia, że twoje ciało czuje się dobrze. Wkrótce zauważysz, że nie tylko masz więcej siły fizycznej, ale też twój umysł jest spokojniejszy, bardziej skoncentrowany i gotowy do działania. Piąty nawyk – wdzięczność. To jeden z tych nawyków, które ludzie często pomijają, bo wydaje im się zbyt proste. Ale uwierz mi, wdzięczność ma ogromną moc zmiany życia. Zauważ, na czym skupiasz uwagę. Jeśli cały czas myślisz o tym, czego ci brakuje, co jest nie tak, czego nie masz, tego będziesz widzieć coraz więcej. Ale jeśli codziennie koncentrujesz się na tym, co dobre, co działa, co masz, zaczynasz dostrzegać kolejne rzeczy, za które możesz być wdzięczny. Ta zmiana perspektywy potrafi odmienić całe twoje podejście do życia. Wdzięczność to nie tylko przyjemne uczucie. To ćwiczenie umysłu, które uczy cię zauważać pozytywy w każdej sytuacji. Kiedy robisz z tego nawyk, zaczynasz przyciągać do swojego życia więcej dobrych rzeczy. To działa jak magnes. Zmieniasz swoją energię. Zamiast chodzić sfrustrowany i skupiony na brakach, zaczynasz czuć się spełniony, spokojny, pełen nadziei. A w takim stanie łatwiej przyciągasz okazje, wpadasz na nowe pomysły i zauważasz możliwości, których wcześniej nie widziałeś. Jak zamienić wdzięczność w codzienny rytuał? To bardzo proste. Każdego dnia znajdź chwilę, żeby zastanowić się, za co możesz być dziś wdzięczny. Nie musi to być nic wielkiego. Może to być fakt, że się obudziłeś, że ktoś powiedział ci coś miłego, że świeci słońce, albo że masz dach nad głową. Cokolwiek to jest, doceń to. Jeśli chcesz, zapisuj te rzeczy. Z czasem zauważysz, jak twoje nastawienie się zmienia. Zaczniesz dostrzegać więcej dobra i czuć, że twoje życie staje się pełniejsze, bogatsze i radośniejsze. Szósty nawyk. Odpoczynek.
Większość z nas wstaje rano i nie przestaje działać, aż wieczorem pada na łóżko jak zombie. W dzisiejszym świecie odpoczynek jest niedoceniany. Żyjemy w kulturze, w której wszyscy ciągle coś robią, gonią za kolejnym celem, kolejnym sukcesem. Ale prawda jest taka, że jeśli nie robisz sobie przerw, jeśli nie dajesz sobie czasu na regenerację, zaczynasz się wypalać. Twój umysł i ciało potrzebują momentów wytchnienia, żeby się uzdrowić i odzyskać siłę. Kiedy pchasz się na siłę, zaniedbujesz odpoczynek, wcale nie jesteś bardziej efektywny. Wprost przeciwnie. Ograniczasz swój potencjał. Odpoczynek to nie tylko sen, choć sen jest niezwykle ważny. To także czas na odcięcie się od hałasu, stresu i presji. Czas, kiedy twój umysł może swobodnie błądzić, odpoczywać i przetwarzać wszystko, co się wydarzyło. Zauważyłeś kiedyś, że najlepsze pomysły przychodzą ci do głowy, kiedy nic nie planujesz i po prostu siedzisz w ciszy? Może pod prysznicem, może na spacerze, może wtedy, gdy po prostu odpoczywasz? To dlatego, że twój umysł potrzebuje przestrzeni. Potrzebuje chwil spokoju, żeby łączyć fakty, rozwiązywać problemy i tworzyć nowe pomysły. W naszej kulturze uwielbiamy mówić o zasuwaniu, o pracy 24/7 i ciągłym byciu zajętym. Ale pozwól, że ci powiem, nie chodzi o to, żeby tylko ciężko pracować. Chodzi o to, żeby pracować mądrze. A częścią mądrej pracy jest umiejętność powiedzenia sobie: teraz robię przerwę. Twój mózg to potężne narzędzie, ale potrzebuje czasu na regenerację, żeby działać na najwyższych obrotach. Dlatego zrób z odpoczynku codzienny rytuał. Krótka przerwa w ciągu dnia, chwila relaksu wieczorem, porządny sen to wszystko sprawi, że będziesz nie tylko bardziej produktywny, ale i szczęśliwszy. Pamiętaj, odpoczynek to nie lenistwo, to konieczność. Możesz odpoczywać na różne sposoby, medytując, spacerując, spędzając czas z bliskimi, robiąc coś, co sprawia ci radość.
Kiedy dajesz sobie ten czas, wracasz mocniejszy, bardziej skoncentrowany i twórczy. Nie wierz w mit, że odpoczynek to luksus albo oznaka słabości. To twój najważniejszy sposób na to, by mieć siłę osiągać kolejne cele. Siódmy nawyk – dawanie. To był dla mnie jeden z trudniejszych nawyków do opanowania. Zawsze chciałem to robić, ale kiedyś wydawało mi się, że mnie na to nie stać, że nie mam wystarczająco dużo czasu, pieniędzy czy energii. Ale w końcu zrozumiałem, że dawanie to jeden z tych nawyków, które zmieniają nie tylko twoje życie, ale także życie ludzi wokół ciebie. Jest takie stare powiedzenie: im więcej dajesz, tym więcej dostajesz. I to prawda, choć nie zawsze w taki sposób, jak myślisz. Dawanie nie polega wyłącznie na rzeczach materialnych. Chodzi o dawanie swojego czasu, uwagi, energii, życzliwości. Kiedy codziennie starasz się wnieść coś dobrego w życie innych, uruchamiasz pewien przepływ obfitości. To działa jak prawo natury. Im więcej wartości dajesz, tym więcej wraca do ciebie. Ale jest w tym jeden warunek. Dawaj bez oczekiwania czegokolwiek w zamian. Kiedy dajesz z serca, z prawdziwej chęci pomocy, zyskujesz poczucie spełnienia, którego nie da się zastąpić niczym innym. Z czasem zauważysz coś jeszcze. Ludzie, którzy dają naprawdę szczerze, mają w życiu najwięcej. Mają mnóstwo miłości, radości, sukcesu. Nie chodzi tylko o pieniądze. Chodzi o to, że dzielą się sobą, swoim doświadczeniem, wsparciem, obecnością. Może to być mentoring, wolontariat, pomoc znajomemu w trudnej chwili, albo po prostu uśmiech czy dobre słowo. I nie zapominaj, dawanie obejmuje też ciebie samego. Nie możesz nikomu pomóc, jeśli sam jesteś pusty. Dlatego dbaj o siebie, uzupełniaj własne zasoby. Wtedy będziesz miał jeszcze więcej do ofiarowania innym. Gdy zaczniesz codziennie praktykować ten nawyk, dzieje się coś niesamowitego. Im więcej dajesz, tym więcej możliwości się pojawia. Jakby wszechświat widział, że tworzysz wartość i chciał cię za to nagrodzić. Dlatego każdego dnia zadawaj sobie pytanie, jak dzisiaj mogę coś dać? Jak mogę wnieść coś dobrego w życie drugiej osoby? A potem patrz, jak twoje własne życie zaczyna rozkwitać.
Ósmy nawyk. Słuchanie. To kolejny nawyk, który może nie tylko zmienić twoje życie, ale przede wszystkim twoje relacje. Większość ludzi myśli, że potrafi słuchać, ale w praktyce tylko czeka, aż druga osoba skończy mówić, żeby móc od razu odpowiedzieć. Prawdziwe słuchanie to umiejętność, to nawyk, który odmienia rozmowy i buduje zaufanie. Kiedy słuchasz naprawdę, okazujesz szacunek. Pokazujesz, że cenisz czyjeś myśli, uczucia, opinie. A taki szacunek buduje zaufanie, wzmacnia więzi i otwiera wiele drzwi. Ale pamiętaj, słuchanie to nie tylko rejestrowanie słów. To także rozumienie. To bycie w pełni obecnym w tej chwili. Gdy ktoś z tobą rozmawia, nie myśl tylko o tym, co odpowiesz. Po prostu zatrzymaj się i słuchaj. Zwróć uwagę na mowę ciała, ton głosu, emocje między wierszami. Kiedy zaczynasz tak słuchać, ludzie bardziej ci ufają, chętniej się otwierają, bardziej cenią twoje zdanie, bo dałeś im coś bardzo cennego, swoją pełną uwagę. A w dzisiejszych czasach to rzadki i wyjątkowy dar. I jest jeszcze jedna piękna rzecz. Słuchanie zmienia też ciebie. Stajesz się mądrzejszy, lepiej rozumiesz innych i lepiej pojmujesz sytuację. Ta głębsza perspektywa pomaga ci podejmować lepsze decyzje i budować wartościowe relacje. Dlatego zacznij ćwiczyć słuchanie już dzisiaj. Wystarczy trochę więcej uważności i zaangażowania, a korzyści, jakie z tego wynikną, będą ogromne w pracy i w życiu prywatnym. Dziewiąty nawyk. Cierpliwość. Cierpliwość to jedno z tych słów, które wszyscy znamy, ale rzadko praktykujemy. Żyjemy w czasach natychmiastowej gratyfikacji. Chcemy wszystkiego tu i teraz. Sukcesu, efektów, uznania. Ale prawda jest prosta. Wszystko, co naprawdę wartościowe, wymaga czasu, wymaga wysiłku, wymaga cierpliwości. Jeśli uda ci się wypracować w sobie ten nawyk, zobaczysz, że życie staje się spokojniejsze i bardziej satysfakcjonujące.
Większość ludzi poddaje się zbyt szybko. Odpuszczają, zanim pojawią się efekty ich pracy. A ci, którzy osiągają sukces, to ci, którzy potrafią czekać. Którzy rozumieją, że najlepsze rzeczy w życiu nie dzieją się z dnia na dzień. Cierpliwość nie oznacza siedzenia z założonymi rękami. To konsekwentne działanie, dzień po dniu, z wiarą, że efekty przyjdą we właściwym czasie. To ufanie procesowi, nawet kiedy na pierwszy rzut oka nic się nie dzieje. Pomyśl o ziarnie. Sadzasz je w ziemi, podlewasz, dbasz o nie. Przez długi czas wydaje się, że nic nie rośnie. Ale pod powierzchnią gleby zaczynają wyrastać korzenie, aż w końcu pojawia się zielony pęd. Tak samo jest z twoim wysiłkiem. Jego korzenie rosną, nawet gdy ich nie widzisz. Jak wypracować cierpliwość? Zacznij od zmiany nastawienia. Przestań oczekiwać natychmiastowych rezultatów. Skup się na długofalowym celu. Przypominaj sobie, że wartościowe rzeczy potrzebują czasu. I przy okazji szukaj radości w samej drodze. Ciesz się małymi sukcesami. Wiesz, że cierpliwość i wytrwałość w końcu się opłacą. Bo cierpliwość to supermoc. Gdy ją opanujesz, potrafisz być spokojny i zdeterminowany, niezależnie od tego, jak długo trwa podróż. Dziesiąty nawyk. Otaczanie się odpowiednimi ludźmi. To jeden z najważniejszych nawyków, jakie możesz wypracować. Słyszałeś to pewnie nieraz. Jesteś średnią 5 osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu. Twoje otoczenie cię kształtuje. Wpływa na twoje myśli, działania, przekonania. Jeśli otaczasz się ludźmi negatywnymi, małostkowymi, ciężko będzie wznieść się ponad to. Ale jeśli wybierzesz ludzi pozytywnych, ambitnych, nastawionych na rozwój, ich energia zacznie cię unosić. Wiem, że to nie zawsze proste. Czasem osoby, które znamy od lat, wcale nam nie służą. Ale trzeba podjąć decyzję. Jeśli chcesz zmienić swoje życie, musisz być gotów zmienić swoje otoczenie. Bądź świadomy, z kim spędzasz czas.
Szukaj ludzi, którzy cię inspirują, wspierają, wierzą w ciebie. Ludzi, którzy też chcą się rozwijać i pracować nad sobą. To oni pomogą ci przejść przez trudne chwile i będą świętować twoje sukcesy. Pamiętaj też, to nie tylko kwestia tego, co inni mogą dać tobie. Ty też masz coś do zaoferowania. Bądź kimś, kto inspiruje innych i ich podnosi. Bądź takim przyjacielem, współpracownikiem, mentorem, którego sam chciałbyś mieć. Kiedy otaczasz się odpowiednimi ludźmi i sam wnosisz wartość do ich życia, dzieje się coś wyjątkowego. Pomysły zaczynają krążyć, pojawiają się okazje, każdy rośnie razem. Zrób przegląd swojego kręgu. Czy ludzie, z którymi najczęściej przebywasz, pomagają ci stawać się tym, kim chcesz być? Jeśli nie, może czas coś zmienić. Twoje otoczenie może cię unieść albo ściągnąć w dół. Ty decydujesz, które z tych dwóch będzie twoją rzeczywistością. Te 10 małych nawyków może na pierwszy rzut oka wyglądać banalnie, ale zapewniam cię, mają moc, by zmienić twoje życie w sposób, jakiego nawet sobie nie wyobrażasz. Nie chodzi o to, żeby wszystko robić perfekcyjnie. Zacznij od jednego nawyku. Wprowadzaj zmiany krok po kroku. Bądź konsekwentny. A z czasem zobaczysz, że te małe działania zaczną się kumulować. I zanim się obejrzysz, twoje życie będzie wyglądało zupełnie inaczej niż dziś. Nie lekceważ siły drobnych nawyków. Zacznij dzisiaj, a potem obserwuj, jak każdy dzień przynosi zmiany, które prowadzą cię tam, gdzie zawsze chciałeś być.